Pysiowe przygody. Sezon 10. Przyjeżdżają do nas goście i przyszykowujemy potrawy wigilijne. Bibu, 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 bibu. Co tu się dzieje? Kto mi tu dzwoni? Halo? No halo, przecież zaraz przyjeżdżamy, za 5 minut będziemy. Jak to za 5 minut? Przecież my się jeszcze nie ogarnęliśmy. Ale to nie jest jeszcze Wigilia. I co masz jeszcze do powiedzenia? To, że dosłownie jesteśmy już pod domem, a więc proszę nam otworzyć. Spadaj, sama sobie otwórz. Dobra. Zaraz im otworzę. Bo tak. Aha. Tak wygląda nasz stół, jakby ktoś nie widział wcześniej. I będziemy liczyć potrawy, czy jest równe 12. Dobra, idę ją już otworzyć. Szkoda, że nie mam 6, 7 w naszym haśle, dobra. <clears throat> Siema! Czemu przyszliście tu z tym pingwinem? Ja za nim mam bardzo złe skojarzenia. Będę sobie w salonie siedział. Siema! Gdzie Miętka? U siebie. Ulepimy dziś bałwana, albo porobimy coś innego. Idź sobie. No to cześć. Żarcik, kosmonaucik, chodźcie tu. Jej! Czemu on w kącie siedzi? Bo tak. Czekajcie, muszę tu poukładać.
Gramy w taką fajną grę. No w jaką? Chodź tu, ptysio. Wiem, że jesteś zły na nie wiadomo co, ale chodź. <laughs> Nie wywalaj się, Antek bez majtek. Nie jestem bez majtek. O, przepraszamy wszystkich Antków, jeżeli kogoś uraziliśmy. Dobra. Gramy. O matko, jak ja dawno w waszym domu nie byłam. I dobrze, że cię tu nie było. Ej, jeszcze ja! O siema, no siema. Dlaczego tak mówisz? Że dobrze, żeby nikt nie było. Bo nam ciebie nie brakowało. Dobra, chodź już. Siadaj tu. Liczymy potrawy. Poczekajcie. Dobrze stanąć. Ja będę liczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8. Jeszcze 4 potrawy. Raz. Ale my nie mamy tyle rzeczy w lodówce. Dobra, 2. I 3. Nie wiem, jakieś randomowe rzeczy wyciągam z lodówki. I bibi. O, 4. No i mamy 12 potraw. Myślę, a wiesz, że te ciasta się nie zaliczają do potraw? Bo później będziemy je jeść. Nie! <laughs> No to ja nie wiem, co damy na ten stół. Mamy tylko to i jakieś picie. No to weź jakieś picie postaw. Szampan wylewa się, to was mogę znieść. Gość mówi coś, o co mu chodzi? Nie Mysia, szampan jest na ten. Sylwestra, weź coś innego. Weź włóż te ciasta do lodówki. I co jeszcze mam zrobić? Uspokój się. Sam się uspokój. <laughs> Mysia, przestań.
Dobra, raz. I dwa. Mamy już 12 potraw. Do czego tą rzodkiewkę tu kładziesz? Ona nie jest potrzebna. Połóż te marchewki już. I tak nie mamy dobrych potraw. Wiem! No ja się boję, co ty już wymyśliłaś. Czekaj. Pójdę z widzami tam. Tam wjeżdżam. Nie pytajcie. Matko jedyna. Tutaj weźmiemy tą pizzę. Jeszcze, jeszcze. Nie, no bo tu jest picie samo. Dobra, weźmiemy to. Weźmiemy bubble tea oczywiście. Super wodę weźmiemy i dwa bubble tea. Wiem, że to nie jest potrzebne do szczęścia, ale cii, cii, bo bardziej krokodilo tralala. Czapeczka jak la bubu. Dobra, nieważne. Jeszcze weźmiemy makaron. I może coś. Aha, nie ma. Nie ma. Musimy wziąć jeszcze trochę talerzy do naszych pięknych potraw i dla gości. Ile tych gości w ogóle przyjeżdżało? Nie mam pojęcia. Ale na pewno dużo. Może weźmiemy to coś? O, tutaj. A nie, bo tu są takie chrupki. Dobra, weźmiemy chrupki. Będziemy chrup, chrup robić. Chrup. Dobra, bierzemy te wszystkie rzeczy. Matko, wszystko leci! Moje bubble tea. Dobra, wracamy. Udajemy, że nas tam nie było. Chrup, chrup. Przyniosłam jedzonko prosto ze sklepu i talerzy trochę. No to połóż te talerze na razie na górę, tylko nie będziemy teraz robić sobie wigilii, bo nie ma wigilii. No raczej. Ja po prostu przyniosłam, żeby każdy miał talerz. Nie wiem, czy tak z tego starczy, ale trudno. Najwyżej ktoś nie będzie jadł. Nie mamy najważniejszego karpia. Nie. Nie, tego tutaj nie mogło zabraknąć.
A no tak, to jest karp. No przecież bez karpia by się nie odbyła Wigilia. Mamy tutaj takie coś. Jeszcze pitko. Wody dwie. Mleko, ale to nie dla nas mleko, tylko dla świętego Mikołaja. Te słodycze będą, nie wiem, gdzie będą. Bo ja tak ładnie odstawiałam, a tu kupa, bo będziemy jeść same rzeczy. Popcorn. Połóż te laski gdzieś. Mysia, no czemu ty rozwalasz nam kuchnię? No sorry. Weź te pierniczki. Stąd. Ołk. Oj, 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 oj. Bobrito bandity. Misia, przestań już. O dobra, dobra. Mamy tutaj wszystkie jedzonka. Idźcie stąd. My to ogarniamy stół. <laughs> I za równy tydzień będziemy jeść to wszystko, co jest na tym stole. Raczej to będzie się znajdować. Gdzie ta sałata uciekła? Chyba nie będzie 12 potraw. Tylko więcej. Ale ile to nie wiem. Mysio, miałeś już nie kłaść tych warzyw i owoców. A masz jakiś problem? No właśnie, to się nie odzywaj. <laughs> Chrupki. Jajka. Picie. Kolejne picie. Cukier. To i to. I popcorn.
Ty. Dasz mi telefon. Dawaj mi go tu na chwilę.